Rok 1997 był tym, który zmienił rajdy samochodowe na zawsze, bo grupa A zmieniła się w WRC. Ale jeśli ktoś myśli, że na trasach rajdowych zaczęło być normalnie, to
Unbelievable, look at it, yeah. Into long 6 right. This is crazy. 30.
ludzie dosłownie chcieli poczuć rajdowy samochód na własnym ciele. To dalej był szalony okres w rajdach. Tym bardziej, że sezon 97 to była walka do ostatniego OS-u, gdzie liczył się dosłownie każdy punkt. Ciągle coś się działo. A że w tym sezonie jest aż 14 rajdów, to podzieliłem to na połowę.
Le escuchamos.
Frenando mucho para rasante en derecha media en cruce, mano, 1.
Flat left. 80.
Ojo más en Zoom,
50. 2 left plus tightens.
I to były ujęcia z 7 rajdów, jakie dziś omówimy. Dowiesz się, kto rządził w pierwszej połowie sezonu, to znaczy jaki zespół, jaki samochód i jaki kierowca ma największe szanse na zdobycie korony w roku 1997. Inaczej mówiąc, czas zacząć rajdowe legendy.
This is the battle for the lead. Keep it together. That's it. Keep it together. Keep it together. Down the front straightaway, rubbing it.
Już widzę ten grymas na twojej twarzy, że sezon jest podzielony, ale to dlatego, że rozbudowaliśmy mocno rajdowe legendy. Zaraz zobaczysz, bo teraz czas pogadać o Federacji Sportów Samochodowych, FISA. Od 1987 roku na trasach rajdowych topowym autem był model z grupy A, który musiał być oparty o drogowy samochód wyprodukowany w ilości minimum 5000 sztuk, a później 2,5 tysiąca sztuk rocznie. Do tego rajdowy samochód musiał mieć ten sam silnik, ten sam napęd, te same wymiary, czy nawet takie same spoilery jak jego drogowy odpowiednik. Więc drogowy i rajdowy model to były praktycznie identyczne samochody, z tym, że rajdówka wiadomo była zmodyfikowana, miała większe turbo, mocniejsze hamulce i tak dalej. Ale z grubsza mówiąc, to były takie same samochody. No właśnie były, bo od 97 roku przepisy się zmieniają. I owszem, samochód rajdowy także musi być oparty o drogowy model, który został wyprodukowany w ilości minimum 2,5 tysiąca sztuk rocznie, a reszta to już inna bajka i za przykład weźmy Toyotę. To jest Corolla, która posłużyła do homologacji rajdowego modelu. I drogowa wersja ma wolnosący silnik 1.3, znowu rajdówka 2.0 turbo.
Drogowy ma napęd tylko naprzód, rajdówka 4x4. Drogowy nie ma dużych spoilerów, rajdówka jak najbardziej może mieć. Inaczej mówiąc, od tego roku rajdówki zaczynają oddalać się od drogowych modeli. No ale jeszcze nie w sezonie 9.7, gdzie wszyscy dopiero wkręcają się w nowe przepisy i rajdówki były mocno spokrewnione z modelami drogowymi. I zaraz się o tym przekonasz. A propos nowego sezonu, to już czas pomyśleć o nowych gumach. Gumach na koła. O oponach. I najlepsze miejsce do zakupu nowych opon to partner serii Rajdowe Legendy, sklep opon.com. Tam znajdziesz nie tylko największy wybór opon, ale także najatrakcyjniejsze oferty, świetne promocje i fachową obsługę. Koniecznie sprawdź. Link do sklepu masz w opisie, a my zaczniemy od tego samochodu. To jest specjalny model, jedyny w swoim rodzaju przygotowany do tego programu. Ale to jest model z 98 roku z rajdu Monte Carlo i jak będzie rok 98, to dowiesz się wszystkich szczegółów o tym modelu. A my wracamy do 97 roku, do rajdu Monte Carlo. W 96 roku Monte Carlo zaliczane było do serii Formuła 2, to znaczy nie liczyło się w punktacji konstruktorów czy kierowców. Znowu rok 97, już tak. I na pokazowym OS-ie w Monako rządzili kierowcy zespołu 555 Subaru WRT. A był to Szkot Colin McRae i Włoch Piero Liatti. Znowu jedyny przedstawiciel Mitsubishi Ralliart Tommi Makinen nie błyszczał, bo lepszy był Carlos Sainz z zespołem Ford Motor CO. No i zaskakiwał kierowca Toyoty Freddy Loix, z tym, że to nie był fabryczny zespół, bo Toyota za oszukiwanie dostała bana na sezon 9.6 i 9.7, więc aktualnie szykują nowy model na sezon 9.8 i wspierają inne zespoły. Ale o tym będzie przy okazji omawiania zespołów. Bo teraz wracamy na trasy rajdowe, gdzie wspomniany Belg Freddy Loix z zespołem Marlboro Toyota Castrol Belgium w A-grupowej Celice GT4 miał kłopoty na pierwszym OS-ie drugiego dnia, ale ostatecznie ukończył dzień na czwartym miejscu. Za to szalał
Derecha buena más, sucia, acaba acá corta, abrirse.
Sí, es verdad, sí.
Carlos Sainz w eskorcie jechał świetnie i na koniec dnia był na pierwszym miejscu. Tuż za nim ustawił się Makinen w Mitsubishi, a za jego plecami zawodnik Subaru. Jednak to nie był Colin McRae, ale Piero Liatti.
Una pasta que se forma cuando se empieza a derretir la nieve, que es probablemente lo más difícil.
Więc mamy Sainz, Makinen i Liatti, potem Belg Loix, a Colin dopiero piąty, bo popełniał błędy, ale przed nami jeszcze długa droga. Czas na etap trzeci. Belg kolejnego dnia zaczął ciągle tracić, spada w klasyfikacji i wypada także z trasy, więc dzień kończy dopiero na 19. miejscu. Ale kończy, czego nie może powiedzieć mistrz sezonu 9.5, Colin McRae.
Into 3 left plus.
Wypada, ale auto udało się wydostać, jednak są zbyt duże uszkodzenia i Colin ma już po zawodach. Trochę pogubił się także Carlos Sainz, który w drugi dzień zaczął tracić i ostatecznie dzień kończy na trzecim miejscu. Za nim uplasował się jego kolega z zespołu Armin Schwarz, który pierwszego dnia uderza w mur i musi teraz nadrabiać. Znowu świetnie jedzie Piero Liatti z Subaru. On fruwa, bo odstawił wszystkich zawodników. No prawie, bo przed nim jest mistrz sezonu 9-6 Tommi Makinen, który świetnie dogadywał się ze swoim Mitsubishi. Makinen udowadnia, że zasługuje na tytuł mistrza, a w Subaru muszą być rozczarowani, bo to McRae ma jechać cały sezon, a nie Liatti. Ale Colin już nie jedzie, a lider tego rajdu Makinen mógł do niego dołączyć. Ciasno, pogoda zdradliwa, a pozycja lidera zobowiązuje do trzymania tempa, więc można popełnić błąd.
Que dio un resultado bastante bueno.
Oczywiście jadą dalej, ale na wygranie już jest za późno, bo inni wykorzystują takie okazje, jak choćby Carlos Sainz, który przeskoczył Makinena, ale nie dogonił już zawodnika z Subaru. A Włoch Piero Liatti udowodnił wszystkim, że Subaru stworzyło świetną rajdówkę i zameldował się na pierwszym miejscu. I tak, w tym sezonie za pierwsze miejsce jest 10 punktów i to leci dla Włocha. Drugie 6 i dostaje je Hiszpan Carlos. Trzecie miejsce to 4 punkty dla Fina Makinena, za czwarte mamy 3 punkty i je dostaje Niemiec Armin Schwarz. Potem piąte miejsce 2 punkty dla Niemca Nüttel i 1 punkt za szóste miejsce dla Duńczyka Lundgaarda w prywatnej Toyocie. Ale pogadajmy o wygranym. Subaru od 1993 roku korzystało z modelu Impreza kodowo zwanego GC8. Jest to rajdówka przygotowana do grupy A, więc jest ściśle związana z modelem drogowym. Znowu model na sezon 9.7 to taka ewolucja? To znaczy jest ten sam silnik boxer EJ20G, ale wiadomo zmodyfikowany, jest udoskonalony napęd na 4 koła z poprzednika, ale jest także nowe nadwozie. Postanowiono przygotować dwudrzwiową wersję, która jest szersza od bazowego modelu. Skupiono się na aerodynamice, przez co mamy wielki spoiler z tyłu, ale całość opiera się na poprzedniej rajdówce. To znaczy pod spodem dalej jest Subaru Impreza GC8, która na trasach rajdowych pojawiła się, przypominam, w 1993 roku. Jeśli chodzi o kierowców, to głównym jest Colin McRae. On pojedzie wszystkie rajdy, znowu wspierać go będzie Włoch Piero Liatti na zmianę z Szwedem Kennethem Erikssonem, który pojedzie właśnie następny rajd. W 1996 roku rajd Szwecji wygrał Makinen, ale tym razem nie rozpoczął najlepiej. Zakończył pierwszy etap dopiero na piątym miejscu, a zaskakiwał Szwed Thomas Rådström w zespole Toyota Castrol Team Sweden i modelu Celica GT4.
Jechał świetnie, bo był liderem, ale nie udało mu się utrzymać tego tempa do końca i spadł na czwarte miejsce. Lepszy okazał się Carlos Sainz w Fordzie, z tym, że nie miał szans z zawodnikami Subaru. A Colin McRae jechał szybko, choć musiał uznać wyższość kolegi z zespołu, Kennetha Ericssona, który jest przecież Szwedem, więc to on rządził w takich warunkach. No to mamy Subaru na czele, potem Ford, a Mitsubishi oraz Tommi Makinen dopiero na piątym miejscu. Ale przed nami długa droga i Makinen przycisnął drugiego dnia. Odskoczył oczko wyżej na czwarte miejsce, bo wyprzedził Thomasa Ronströma w Celice i przymierzał się do zawodników Subaru, którzy zaczęli popełniać błędy, szczególnie Kenneth Eriksson, który był liderem poprzedniego dnia, a teraz spada na trzecie miejsce i wyprzedza go Colin McRae, który nie był w stanie odeprzeć ataków Hiszpana, bo Carlos Sainz w Fordzie Escorcie kończy drugi dzień na pierwszym miejscu. Drugi etap rajdu i zmienia się tabela, bo teraz to Ford rządzi, ale warunki w tym roku w Szwecji są trudne, więc trzeciego dnia tabela znowu się zmieni. I tak, Carlos Sainz wybiera złe opony, przez co zaczyna mocno tracić i wyprzedzają go zawodnicy Subaru. Tylko że Colin McRae popełnia błąd, obraca się.
5 right plus line.
Ahí se ve lo que ha pasado, es que él al meter la rueda delantera derecha en la cuneta, y es lo que sucede a veces.
Co gorsza, potem go znowu obraca i może zapomnieć o wygranej, a nawet o podium, bo wyprzedził go Tommi Makinen, który od początku rajdu trzymał się z tyłu, ale wykorzystał błąd Colina i zameldował się na trzecim miejscu. A ostatniego dnia rządził znowu Kenneth Eriksson, który awansował z trzeciego na sam szczyt.
50. Vänster 2 plus. Till krön 10.
Subaru wygrywa drugi raz i znowu to nie jest Colin, ale tym razem dojechał, więc mają dodatkowe punkty, których brakowało Mitsubishi, bo póki co jeździł tylko Makinen. Ale teraz będzie mieć wsparcie, więc czas o tym pogadać. Pierwszy Mitsubishi Lancer RS Evo pojawił się w 1993 roku. I to było auto, które powstało w jednym celu – zdominować rajdy. I nie udało się tym modelem, bo Mitsubishi był dopiero na czwartym w generalce. Potem w 1994 roku mieli już Evo 2 i ten samochód także nie przyniósł Mitsubishi tytułu WRC. Następnie Evo 3 w 1995 roku i Mitsubishi wskakuje na drugie miejsce w generalce. I tak samo było w 1996 roku. No ale teraz jest rok 97 i do gry wchodzą auta z serii WRC, ale Mitsubishi się tym nie przejmuje. Oni dalej rozwijają swój A-grupowy model. Nazywa się Evo 4, a zbudowany jest już na nowym Lancerze kodowo zwanym CN9A, a poprzednik to było CD9A. Ma ten sam silnik co poprzednik 4G6T. Ok, jest tutaj nowa turbosprężarka, ale to nie w tym miejscu zaszły główne zmiany, tylko w zawieszeniu. Dokładnie to chodzi o zarządzanie napędem na cztery koła. Active Yaw Control. I chodzi o to, że do zabawy wszedł komputer, który monitoruje prędkość i położenie kół.
A potem reguluje momentem obrotowym kół poprzez blokowanie dyferencjału, tak aby jeszcze lepiej wgryzać się w asfalt. No i model ten dostał się w ręce Tommi Makinena, który pojedzie cały sezon, a w pewnych rajdach wspierać go będzie Brytyjczyk Richard Burns. Z tym, że on nie pojedzie Lancerem, ale modelem Charisma. Ale to taka sztuczka marketingowa, bo to dokładnie ten sam samochód, ale w taki sposób chcą wypromować model Charisma. A jakim poszło w Afryce? Rajd safari nie jest już tak hardkorowy jak dawniej, bo w 1997 roku jest to najkrótsze safari w historii, ale od tego roku nie można używać helikopterów, które zjawiają się w razie kłopotu, więc działo się. Już w pierwszym etapie rajdu odpada Kenneth Eriksson z Subaru, który urywa koło i choć zdołał wrócić do serwisu, to auta nie udaje się naprawić. Znowu Carlos chciał uniknąć zderzenia z gazelą i uszkodził koło. Także nie jedzie dalej.
Carlos, para, porque si no nos vamos a dar una hostia. Mira, perdimos la rueda, Luis. Hostia. Te lo dije.
Carlos, está apretado. Si no funciona la pistola, la apreté, la reapreté. Todo lo que pude y más.
Za to świetnie radzi sobie drugi zawodnik Forda Armin Schwarz, który jest liderem pierwszego dnia, a za nim czaił się zawodnik Mitsubishi. Z tym, że nie jest to Makinen, ale Brytyjczyk Richard Burns, bo Makinen był dopiero czwarty i wyprzedza go Colin, który zaczął średnio, bo z szóstego miejsca, ale udało mu się awansować na podium. Pierwszy dzień i straciliśmy dwóch zawodników z czołowych zespołów, ale na tym nie koniec, bo kolejnego dnia musimy się pożegnać z... Sprawdźmy to. Był to Tommi Makinen, który złapał kapcia, potem drugi raz, potem trzeci, a auto ma tylko dwie zapasówki, to próbował dojechać i uszkodził zawieszenie, więc odpada. Kolejny z kłopotami to lider pierwszego dnia Armin Schwarz, który po naprawie auta spadł aż na czwarte miejsce i wykorzystał to Colin. Choć on także uderza w kamień, który podobno ktoś celowo zostawił na trasie, przez co stracił 30 minut w serwisie, ale i tak drugiego dnia pokonał wszystkich rywali. Więc Ford wypada z podium, bo Schwarz jest na czwartym miejscu, odpada Makinen i wykorzystał to zawodnik zespołu Toyota Kenya, Ian Duncan, ale on ma sporą stratę do Mitsubishi oraz Subaru. Tylko że to jest safari, więc Colin ma kłopoty z alternatorem i to jest wielka szansa dla Richarda Burnsa na wygranie swojego pierwszego rajdu WRC. No ale on popełnia błąd, łapie też kapcia i ostatecznie to nie tutaj będzie jego pierwsza wygrana w WRC. Musi się zadowolić drugim miejscem. Colin wygrywa swój pierwszy rajd w 1997 roku, ale patrząc z innej perspektywy, to Subaru wygrywa już trzeci rajd. Wygląda to dla nich naprawdę dobrze, ale nic nie trwa wiecznie. Wracamy do Europy, do Portugalii, ale rajd tutaj to także kawał trudnego zadania, o czym przekonali się czołowi zawodnicy. I Colin pierwszego dnia walczył o bycie liderem i szło mu całkiem sprawnie do czasu. Do czasu, aż jego auto nie zaczęło szwankować.
Jego Subaru nawalała elektronika, przez co odcinało mu moc i nie może jechać płynnie, a potem auto się zatrzymuje i ma po zawodach. Tak samo jak Carlos Sainz, który także odpada z tym, że on ma kłopoty ze skrzynią biegów. Za to rządzi Kenneth Eriksson, który stoczył zaciętą walkę z zawodnikiem Mitsubishi i wygrał ten pojedynek, bo Tommi Makinen dzień skończył na drugim miejscu. I po odpadnięciu Colina i Carlosa to oni będą walczyć o pierwsze miejsce, bo drugi zawodnik Forda Armin Schwarz był dopiero piąty, a kierowca Mitsubishi Richard dopiero czwarty. A on drugiego dnia miał kłopoty, bo w jego Mitsubishi pada skrzynia biegów i tutaj kończy się jego przygoda, więc walczył już tylko Makinen, który mocno naciskał na Erikssona i wyprzedza go na 18 OS-ie. Ale zawodnik Subaru nie ma zamiaru się poddawać, tylko że innego zdania było jego auto. Kenneth Eriksson pod sam koniec drugiego dnia ma taką samą elektryczną awarię, jaką miał Colin. Koniec.
Han stannar, bilen stannar. Det är samma bil som Colin.
Wypadnięcie zawodników Subaru sprawiło, że Belg Loix wskoczył oczko wyżej, ale nie był zagrożeniem dla Makinena, więc w ostatni dzień nikt nie miał zamiaru szarżować, każdy chciał dojechać do mety i niewiele się działo tego dnia. Makinen zrobił to, co do niego należy. Wygrał, ale także przerwał dominację Subaru. Potem zawodnik Toyoty Belg Freddy i na trzecim Ford oraz Armin Schwarz, który chyba nie wykorzystywał potencjału ich rajdówki, Escorta WRC, więc pogadajmy o Fordzie. Ford od 1993 roku używa modelu Escort RS Cosworth. Auto, które pojawiło się chyba trochę za późno na trasach rajdowych, bo po dwóch sezonach Ford się poddał, to znaczy oddał swój dział rajdowy w ręce zespołu Rust Ford. Ale wszystko się zmieniło pod koniec 1995 roku, bo Toyota wtedy dostała bana na starty w sezonie 9.6 oraz 9.7, więc postanowili wrócić do rywalizacji i wrócili w 1996 roku jako zespół Forda. Dalej używali modelu Escort, ale powoli szykowali nowy model, z tym, że ich rewolucyjny fokus był dopiero w pierwszej fazie rozwoju. Więc na sezon 9.7 dalej używali Escorta, w którym doszlifowano aerodynamikę, zmieniono zawieszenie, poprawiono skrzynię biegów, ale dalej to jest A-grupowa rajdówka, którą prowadzi Carlos Sainz, a wspiera go Niemiec Armin Schwarz i to jest skład Forda na sezon 9.7, który zamierza ostro powalczyć w następnym rajdzie, bo to jest miejsce urodzenia Carlosa. Hiszpania, to właśnie tutaj narodził się Carlos Sainz, więc to miejsce, gdzie chce się wykazać, ale ma problemy z hamulcami w swoim Fordzie, więc ciężko mu opanować tutaj auto i kończy dzień dopiero na szóstym miejscu, a jego kolega zespołu Armin Schwarz jest oczko wyżej. Za to rządzi
But the upset of the first morning was provided by the Peugeot team.
Gilles Panizzi, który jechał w Peugeocie 306 Maxi, aucie przygotowanym w specyfikacji Kit Car, to znaczy ma napęd tylko na przednią oś, przez co auto jest dużo lżejsze i Panizzi świetnie to wykorzystuje, bo przez cały dzień praktycznie jest liderem i dopiero na ostatnim OS-ie ma kłopoty i spada na 9. miejsce. Wykorzystuje to zespół Subaru, który ustawił się w pierwszym rzędzie, to znaczy Colin jest pierwszy, a za nim Włoch Piero Liatti. A goni ich Tommi Makinen w Mitsubishi, który ma ochotę na wygranie kolejnego rajdu. Zapowiada się rywalizacja pomiędzy Subaru a Mitsubishi, z tym, że to dopiero pierwszy dzień, a rajd jest szybki i nikt nie zamierza odpuszczać. I na 10. OS-ie Colin łapie kapcia, musi wymienić oponę, co zajmuje mu 3 minuty, tym samym może zapomnieć o kolejnej wygranej. Za to o zwycięstwo musi powalczyć Piero Liatti, bo Makinen poczuł krew i zaczął mocno naciskać. Finn odrobił straty i na koniec dnia miał dokładnie ten sam czas jak i Piero Liatti. No i wielki powrót zaliczył także Gilles Panizzi w Peugeocie, który odrabia straty po swoim spadku na 9. miejsce i ostatecznie zameldował się na trzecim miejscu drugiego dnia. Znowu coraz większe problemy miał Carlos, który na tym etapie jest na 10. miejscu i nie powalczy przed swoją widownią. A do tego Armin Schwarz odpada z rywalizacji. Więc na ostatni dzień zapowiada się starcie Mitsubishi versus Subaru, bo zawodnik Peugeota był za bardzo z tyłu i raczej nie ma szans na wyprzedzenie liderów. I faktycznie była to wyrównana walka pomiędzy Subaru a Mitsubishi, bo na mecie różnica to tylko 7 sekund.
Vasen nopea plus 3 hae pitkä serpu oikein kiristyy vähän.
7 sekund na korzyść tego zawodnika, czyli drugi raz wygrywa Mitsubishi i to także druga wygrana dla Makinena. A Colin wygrał tylko raz, a teraz jest dopiero czwarty. Inaczej mówiąc, Makinen zaczyna budować przewagę w punktacji, ale przed nami jeszcze długa droga, która wiedzie przez Francję. W 1996 roku rajd Francji nie był zaliczany do serii WRC, więc idąc do roku 95 to wygrał Francuz Didier Auriol, a w 97 roku także rządzi Francuz. Okej, Colin wykręcił najlepszy czas na pierwszym OS-ie, ale Carlos Sainz później radził sobie od niego lepiej, z tym, że on także został pokonany. Gilles Panizzi oraz François Delacour pokazali, na co stać przednio-napędowe modele Peugeot 306 Maxi i zablokowali dwa pierwsze miejsca. Peugeoty rządziły, a topowi zawodnicy nie mogli z tym nic zrobić, bo Carlos był dopiero trzeci, potem Colin, a Tommi Makinen dopiero szósty. Ale walka dopiero się rozkręca. No i walkę zaczął Gilles Panizzi, ale z przyczepnością, bo zaczęło padać. Wybrał złe opony i stracił prowadzenie, ale dalej był w top 3. Pogodę za to dobrze wykorzystał Carlos Sainz, który na koniec drugiego dnia miał taki sam czas jak drugi kierowca Peugeota, François Delacour. Colin został na czwartym miejscu, ale miał spokojniejszą głowę, bo nie gonił go już Makinen.
Ja pitkä nyppy vähän vasemmalle 3. Pitkä helppo vasen sumppuun.
On trafił w krowę, wypadł z trasy i spadł ze skarpy. Na szczęście załodze nic się nie stało. Dzień drugi i pogoda trochę zmieniła tabelę, ale dalej Peugeoty były w czołówce, z tym, że Colin, który był czwarty, teraz zamierzał przycisnąć i zdobyć jak najwięcej punktów pod nieobecność Makinena. I tak też zrobił, to znaczy przegonił francuskie Peugeoty, które ostatniego dnia zaczęły tracić tempo z każdym kilometrem, więc do pokonania został mu Carlos Sainz. Ten jednak nie zamierzał mu ustępować miejsca i jechali jak równy z równym, z tym, że pod koniec rajdu znowu zaczęło padać i Colin wybrał lepsze opony.
50, 6 left over crest, opens, 70. Crest and 4 right plus, tightens.
Kiedy ruszali do ostatniego OS-u, to Colin miał 7 sekund straty do Carlosa, a kiedy dojechali do mety, to Colin miał 8 sekund przewagi. Tym samym wygrał drugi rajd. Więc na tym etapie mamy po dwie wygrane. To znaczy McRae i Makinen mają po dwa wygrane rajdy, a Sainz jeszcze nie wygrał ani razu. A do tego jego kolega z zespołu nie dowoził punktów, więc czas na zmiany. W Fordzie główne skrzypce gra Carlos Sainz, a wspiera go Armin Schwarz, z tym, że on na 6 rajdów tylko raz był na podium. Więc w Portugalii już się nie pojawił, a zastąpi go czterokrotny mistrz świata. Finn Juha Kankkunen, który ma wspierać Carlosa oraz dowozić punkty i zaczął świetnie. Bo wygrał pierwszy OS w rajdzie Argentyny, ale potem już nie było tak pięknie, bo dzień zakończył na 5. miejscu. Oczko wyżej był Richard Burns, który wspierał Makinena, a on znowu fruwał. Bo po pierwszym dniu był pierwszy, jednak na ogonie siedział mu nie kto inny, tylko Colin McRae, który pierwszego dnia także był liderem, ale ostatecznie pod koniec dnia jest drugi, a za plecami ma Carlosa. Więc zapowiada się ostra walka w kolejnych etapach rajdu. I szykuje nam się pojedynek Mitsubishi versus Subaru versus Ford. A kto okazał się najlepszy drugiego dnia? Na pewno nie Richard Burns z Mitsubishi, który urywa zawieszenie z tyłu i ma po zawodach. Podobnie jak
50, up. Long easy left.
taki niewinny wyjazd poza trasę, ale jednak spowodował poważne uszkodzenie auta. I Juha Kankkunen także musiał się pożegnać z zawodami, ale nasza czołówka jedzie dalej. Pozycje top 3 są dokładnie takie same jak pierwszego dnia, ale Tommi czy Colin mają już po dwie wygrane na koncie, a Carlos ani jednej, więc musi przycisnąć. I tak też zrobił, zaczął mocno naciskać, ale to wszystko na nic, bo silnik mu się zaczął przegrzewać i później zostało mu tylko zaparkować auto na poboczu i przyglądać się, kto wygra ten rajd, Colin czy Tommi. No a Colin jechał mega szybko, bo z 4 odcinków ostatniego dnia wygrał aż 3. No ale to nie wystarczyło, aby powstrzymać Tomiego, który melduje się na pierwszym miejscu. Czyli Makinen ma 3 wygrane, Colin 2 rajdy na koncie, a Sainz 0. Ale to dopiero połowa sezonu, dokładnie 7 z 14 rajdów. I to właśnie tutaj dziś postawimy kropkę, bo reszta w kolejnym odcinku. No ale o tym pogadajmy w podsumowaniu.
Jeśli chodzi o zespoły, to wyraźnie rządzi Subaru. Wynika to z tego, że Subaru ma dwóch mocnych zawodników, a w Mitsubishi dodatkowy kierowca Richard Burns pojechał tylko 3 rajdy, z czego dwóch nie ukończył. Ale i tak są oczko wyżej niż Ford. No ale Ford sprowadził Kankkunena, więc druga połowa sezonu powinna być zdecydowanie lepsza. Czy tak będzie? Przekonasz się w następnym odcinku, więc nie zapomnij o subskrypcji kanału i dzwonku, a my podsumujmy kierowców. I tutaj rządzi kierowca Mitsubishi Tommi, ale Colin nie jest daleko w tyle, więc będzie zacięta walka. Znowu Carlos, jeśli chce myśleć o tytule, to musi zacząć wygrywać. Ale o tym dowiesz się z kolejnego odcinka. I mam nadzieję, że teraz rozumiesz, dlaczego podzieliliśmy odcinek na dwie części, bo dzięki temu możemy przedstawić więcej szczegółów z każdego rajdu. Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz i pamiętaj, życie jest za krótkie, by nie jarać się rajdami. Tym bardziej, że będzie działo się w następnym odcinku.
Plus over crest, into bump, into 3 right opens.